Witam Was w kolejnym odcinku Góralski Ogród. Dzisiaj chciałam Wam pokazać książki o uprawie warzyw, o uprawie roślin doniczkowych, o uprawie roślin egzotycznych, jak również książkę o ziołach, o właściwościach ziół i o tym, kiedy takie zioła należy zbierać. Zaczniemy może od tej pozycji pierwszej. Jest to książka Rośliny pokojowe, książka, którą już mam ponad dwadzieścia lat. Bardzo fajnie jest ta książka zorganizowana. Wszystkie te rośliny są opisane. Są tutaj grafiki, które przedstawiają, jak roślina powinna być, w jakim miejscu powinna być roślina postawiona, czy w cieniu, czy w słońcu. Taka ogólna charakterystyka tej rośliny, jaką temperaturę y, powinna mieć w pomieszczeniu. No i tutaj ta książka jest podzielona na kilka grup i jest to leksykon roślin od A do Z. Jest tutaj jeszcze pod koniec informacja o rozmnażaniu roślin, o szkodnikach. Tak ta książka wygląda, także polecam, fajna książka. Nie wiem, czy ta pozycja jeszcze jest gdzieś dostępna, ale dla mnie jest to książka wystarczająca, jeżeli chodzi o rośliny pokojowe. Kolejna książka to jest książka, która też jest ze mną około dwudziestu lat i jest to książka dwanaście miesięcy w ogrodzie. Książka napisana nie przez polskich ogrodników, a jeszcze będę mieć książkę, która jest napisana przez polskiego ogrodnika, ale o niej później. Ta książka jest też bardzo fajna, jest podzielona na dwanaście miesięcy w ogrodzie. Mamy tutaj kolorami zaznaczone, tak, czyli te kolory niebieskie to są te zimowe, zielone wiosenne, czerwone letnie miesiące i brązowe jesienne. I teraz, ponieważ już za niedługo będziemy mieć styczeń, to ja sobie zerkam na taki właśnie tutaj dział styczeń. No i co ja w tym styczniu mam do zrobienia? W styczniu się planuje ogród, ponieważ nie możemy nic w ogrodzie robić. Zazwyczaj jest ziemia zmarznięta, ale możemy właśnie pomyśleć o zakupie książek ogrodniczych, które pomogą nam w planowaniu takiego ogrodu. Także tak to wygląda. Płodozmian w warzywniku jest tutaj opisany. Tabela przynależności do określonej rodziny, niekorzystne sąsiedztwo. Zobaczcie, że ta książka już ma dwadzieścia lat, a też tutaj jest właśnie na temat tego niekorzystnego sąsiedztwa, czy też korzystnego, tak? Bo tutaj mamy to korzystne sąsiedztwo. No i mamy tutaj na przykład, poszukajmy, o, marchewka. Gdzie tutaj mamy? Marchewka. Marchewka wiemy, że lubi rosnąć w towarzystwie cebuli. No i mamy tutaj wymienioną cebulę. Ale co ciekawe, jest tutaj też wymieniony pomidor, pomidor, czyli marchew i pomidory. I mamy tutaj tabelę upraw, od siewu do zbioru i to wszystko mamy w styczniu podane, no bo jak planujemy w styczniu warzywniak, grządki, nasadzenia, no to musimy wiedzieć przedplon, yy, kiedy zbierzemy, potem sadzimy plon główny, no i później jeszcze możemy posadzić poplon. Mamy tutaj drugą tą część. Sprawdzamy nasiona też w styczniu, przeglądamy sobie nasiona. No i tutaj już mamy kolejny miesiąc, luty. I tak to wygląda. Bardzo fajnie zorganizowana książka. Przez kolejne miesiące sobie przechodzimy i w tych miesiącach tutaj mamy różne informacje. Kolejną książkę, którą Wam pokażę z moich książek ogrodniczych, to jest książka Palmy w mieszkaniu. Powiem Wam szczerze, że z tej książki mało co korzystałam.
Chciałam mieć przynajmniej jedną palmę w, w mieszkaniu, ale jak do tej pory mi się nie udaje. Wiem, że niektórzy mają też takie egzotyczne rośliny w ogrodzie w Polsce. Ta książka jest niewielka, dotyczy tylko palmy. Kolejną książkę ogrodniczą, którą mam od niedawna, to jest książka Marka Weczerka. Bardzo fajna książka, bardzo fajnie zorganizowana. Zawiera dużo treści, treści fachowej, popartej doświadczeniami. Ta książka jest podzielona na kilka takich działów. I jest to pierwszy dział podstawy ogrodnictwa, drugi dział to są trudności i problemy w ogrodzie, kolejny dział sad, potem krzewy owocowe, uprawa warzyw, to jest taki duży dział i wszystkie te działy są kolorystycznie tutaj zaznaczone, żebyśmy mogli sobie łatwiej przeglądać. Co fajnego w tej książce jest, to ten dział choroby, szkodniki, te trudności, które napotykamy w ogrodzie, to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo fajny dział, który zawiera szczegółowe, dokładne informacje razem z grafiką. Także tutaj bardzo fajnie to jest napisane. Później mamy sad i też tutaj mamy wymienione choroby, które możemy napotkać w sadzie. I później mamy warzywa. Bardzo fajnie też to jest opisane. Każde warzywo po kolei. I mamy tu warunki uprawy, mamy siew, sadzenie, pielęgnację, nawożenie, choroby, szkodniki, zbiór, no i przykładowe odmiany. Bardzo fajnie napisana książka. Polecam i dziękuję Markowi. Kolejną książeczkę, którą chciałam Wam pokazać, to jest kalendarz biodynamiczny. Mówię książeczka, ponieważ taki kalendarz, jeżeli chcielibyście mieć, to trzeba by było kupować co roku, bo on jest przeznaczony na dany rok. Ten jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i on tutaj też nam zawiera porady na każdy miesiąc.
No i tutaj na przykład w styczniu, bo już za niedługo styczeń, co tutaj w styczniu robimy. No i kolejne miesiące. I mamy kalendarz księżycowy, takie oznaczenia, gdzie tutaj mamy cztery takie grupy. Grupa owocu, korzenia, kwiatu i liści. Mamy też czas korzystny i niekorzystny. Ten zielony to jest czas korzystny, czerwony to jest niekorzystny. I wszystko jest to zależne od tego, w jakiej fazie jest księżyc. Czy jest to pełnia, czy jest to nów, czy, czy do pełni, czy po pełni. Także tak to tutaj wygląda. Też bardzo fajna taka mała książeczka, która też zawiera kilka informacji dotyczących uprawy ogrodu. Mamy tutaj też pożyteczne owady. Tylko że taką książeczkę musielibyśmy kupować co roku, albo też można po prostu względem księżyca troszkę przesunąć tutaj, jeżeli chodzi o te terminy, tak? I też można jeszcze jakby z tej książeczki korzystać, tylko jakby z kolejnym, z kolejnym rokiem już jest to trudniej. I jeszcze jedną książeczkę, którą chciałam Wam pokazać, to jest książeczka bardzo stara, bardzo stara. Ja tu, jeżeli chodzi o, o, da, o wydanie tej książeczki, książki, tym razem książki, to jest, słuchajcie, osiemdziesiąty ósmy rok. Leki z Bożej Apteki. Kalendarz zbioru ziół. Bardzo fajna książeczka. Ja się cieszę, że taką książkę mam, bo podejrzewam, że takiej książki już jej nigdzie nie kupi. No i słuchajcie, mam tylko tyle pozycji. To by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jakie macie książki, z jakich jesteście, z jakich korzystacie, z jakich jesteście zadowoleni. I dziękuję za oglądanie.